Cześć, trafia do mnie coraz więcej pytań na ten temat, stąd dzisiejszy film, czyli dziesięć najważniejszych rzeczy odnośnie handlu P dwa P na Binance. Pierwsze pytanie, czy trzeba mieć działalność gospodarczą? Żadne przepisy nie wymagają prowadzenia działalności gospodarczej, funkcjonują tylko i wyłącznie zasady ogólne. Jeśli Twoja aktywność jest prowadzona w sposób zorganizowany i ciągły, to powinieneś mieć działalność gospodarczą. Czyli jeśli masz bardzo dużo tego obrotu, bardzo dużo przelewów, to działalność powinieneś założyć. Drugie pytanie. Jakie podatki należy płacić z handlu P dwa P na Binance? To będzie zależało od tego, na jaką formę aktywności się zdecydujesz. Jeśli nie prowadzisz działalności gospodarczej, czyli uzyskujesz zysk z walut wirtualnych, to jest klasycznie dziewiętnastoprocentowy podatek. Jeśli zakładasz działalność gospodarczą, to możesz wybrać albo zasady ogólne, czyli według skali podatkowej siedemnaście trzydzieści dwa procent, albo po prostu podatek liniowy dziewiętnastoprocentowy, zatem podatek stały. Jeśli natomiast będzie to spółka, spółka będzie opodatkowana dziewięcioprocentowym podatkiem C I T, ponieważ nie jest to paradoksalnie zysk z walut wirtualnych, ale tutaj macie dziewięć procent C I T-u. Więc kolejna rzecz. Plusy i minusy, działalność gospodarcza, a spółka. Pamiętajcie, że na działalności gospodarczej po ulgach trzeba będzie płacić składki, czyli każdego miesiąca będziemy płacili między tam tysiąc pięćset a dwa tysiące złotych w zależno-, w zależności od tego wszystkiego, co wybierzemy. Na spółce natomiast nie mamy składek, czyli jeśli założysz z kolegą spółkę, to nie będziesz miał tego kosztu. E, jeśli chodzi jeszcze odnośnie opodatkowania, tak jak mówiłem, działalność gospodarcza najlepiej by było dziewiętnaście procent wybrać, spółka mamy dziewięć procent C I T-u. Na działalności gospodarczej, czyli na podatku P I T od osób fizycznych, mamy jeszcze daninę solidarnościową czteroprocentową. Na spółce tej daniny solidarnościowej nie mamy. Daninę płacimy, jeśli mamy zyski ponad milion złotych z całego swojego obrotu, to znaczy z wszystkich źródeł, jakie, jakie zarabiamy. Więc formalnie zazwyczaj spółka może być dużo bardziej korzystna, ale to pod warunkiem, że nie będziemy potrzebowali zbytnio wyciągać tych pieniędzy do siebie, czyli wypłacać tych pieniędzy ze spółki. W Nowym Ładzie będą ograniczenia w tym zakresie, no ale to już wszystko temat na osobną rozmowę. Jeśli decydujemy się być przedsiębiorcą, czyli prowadzić działalność gospodarczą w formie jednoosobowej działalności gospodarczej albo jako spółka, to jesteśmy instytucją obowiązaną w rozumieniu A M L-owskim, czyli ustawy o praniu pieniędzy i przeciwdziałaniu, przeciwdziałaniu, ter-, przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Trzeba mieć koniecznie procedurę wewnętrzną, czyli określone, jak stosujemy środki bezpieczeństwa finansowego. Chodzi o identyfikację i weryfikację człowieka. Tej identyfikacji i weryfikacji nie trzeba robić od razu, ale według granic. O tym będziemy mówili zaraz. trzydziestego pierwszego października wchodzi nowelizacja tej ustawy i od tego dnia działalność z zakresu walut wirtualnych, e, będzie regulowana. Czyli jeśli będziesz zajmował się handlem P dwa P na Binance jako przedsiębiorca w tym, w tym zakresie, e, czy będziesz po prostu wchodził w ten zakres ustawy A M L-owskiej, to musisz uzyskać wniosek, musisz, musisz uzyskać wpis do rejestru, czyli mamy, będziemy mieli rejestr i od tego dnia trzeba już się wpisać do tego rejestru. Jeśli zaczniesz przed trzydziestym pierwszym października, masz sześć miesięcy na wpisanie się do tego rejestru. Jeśli zaczniesz działalność po trzydziestym pierwszym października, to przed faktycznym rozpoczęciem działalności najpierw musisz dostać wpis do tego. Jakie są progi A M L-owskie? Obecnie do trzydziestego pierwszego października progi A M L-owskie to piętnaście tysięcy euro, czyli od tego, od tej kwoty, jak robimy transakcję z daną osobą, należałoby zrobić jej identyfikację i weryfikację. Od trzydziestego pierwszego października natomiast będzie już to tylko tysiąc euro, czyli od tysiąca euro już należałoby zrobić identyfikację i weryfikację. Zwracam uwagę, że to nie jedyna granica, to jest granica kwotowa. Może, możemy mówić też o innych, jak na przykład jeśli jesteśmy z kimś w stałych stosunkach gospodarczych, ale to już znowu temat na rozmowę odnośnie tylko i wyłącznie A M L-u. Dochodzimy do kwestii blokad bankowych. Dużo osób zgłasza się, że ma problemy z bankami pod względem takim, że blokują im konta. Konta są blokowane ze względu na to zazwyczaj, że ludzie padają of-, padają ofiarami oszustw. Na ten temat odsyłam do osobnego filmu na stronie Kryptoprawo, blokada rachunku bankowego. Zaznaczam jednak siedemdziesiąt dwie godziny ustawowe, na jaki czas bank może zablokować. Zazwyczaj jest to termin naruszany i ta blokada jest na dużo, dużo dłużej. Czy świadczenie usług w ramach Binance to są usługi płatnicze i muszę mieć wpis do rejestru małych, y, małej instytucji płatniczej? Absolutnie nie. Nie jest to świadczenie usług płatniczych, więc nie musisz wydawać, nie musisz w ogóle analizować tego tematu. Zwróć uwagę, następna dziewiąta rzecz, że jeśli jesteś przedsiębiorcą świadczącym te usługi i robisz tą transakcję z konsumentem, to jesteś normalnie w relacji przedsiębiorca-konsument. Konsument formalnie ma prawo odstąpienia od umowy, ale na szczęście ustawodawca w, w ustawie Prawo Konsumenta, y, wskazał, że te prawo można wyłączyć. Czyli sprzedając treści cyfrowe, w tym zakresie, tak można to zinterpretować, jeśli poinformujemy konsumenta, że traci swoje prawo odstąpienia od umowy, to on nie będzie mógł odstąpić od tej umowy. Czyli w regulamin trzeba zawrzeć, że konsument traci prawo odstąpienia od umowy. W regulaminie należy też poinformować go o tym, że, ym, przetwarzamy jego dane osobowe, między innymi w celach związanych z A M L-em. To jest wymóg z ustawy A M L-owskiej. Te rzeczy możesz sobie skopiować ode mnie z artykułu. Masz gotowe klauzule, które wstawiasz w swój regulamin i będzie wszystko w porządku. Przypominam, że zgoda konsumenta powinna być wyrażona w sposób jednoznaczny i bezpośredni, czyli ktoś powinien Ci na czacie napisać, że akceptuje Twój regulamin. Przyznam jednak, że zazwyczaj no, Nie trafiają się zbytnio takie przypadki, żeby ktoś cywilistycznie odstępował od umowy, czy żeby kogoś ścigali za ten temat. Formalnie być to powinno, do Twojej uwagi, do Twojej decyzji zostawiam, czy to faktycznie wprowadzasz. Ostatnia rzecz, jakie P K D do takiej działalności? Zazwyczaj księgowi sugerują pozostałe pośrednictwo pieniężne. Z mojego doświadczenia formalnie nic nie daje wpisywanie tego pozostałego pośrednictwa pieniężnego, a tylko wzmaga problemy z bankami. Ja sugeruję dawać inne P K D, na przykład działalność portali internetowych albo działalność wspomagającą prowadzenie działalności gospodarczej. Po prostu mając pozostałe pośrednictwo pieniężne, tylko i wyłącznie narażamy się na większe problemy ze strony banków. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na stronę. Będą publikowane regular-, regularnie filmy z innych tematów. Tymczasem proszę o subskrypcję. Dziękuję.